Cześć! Hej! Słuchajcie, miałam dzisiaj sny. Dzisiaj spałam i miałam 3 koszmary. Nie uwierzycie w to, jakie. Wczoraj poszłam spać i grałam sobie w Roblox toalety do snu i miałam 3 koszmary i tak dzisiaj, taka jestem niewyspana przez te koszmary. I zajdzie że ostatni mój koszmar przed wstaniem to było, że siedziałam na matematyce i płakałam na niej, cały sen płakałam na matematyce, bo było jakieś zadanie i trzeba było znaleźć X i ja płakałam. Przez cały sen płakałam na matematyce. Matematyka to był mój najgorszy koszmar. A pierwszy to, że ktoś chciał mnie zgwałcić, to też nie był fajny sen. I uciekałam przez balkon, a tam było 8 pięter. Musiałam uciekać i tak łapałam się. I potem poszłam na ten balkon na dół i tam jakiś typ się zabił w śnie oczywiście, to wszystko opowiadam o śnie. I ja tam poszłam i przyszła jego mama i ona myślała, że ja go zabiłam, a ja tylko uciekałam. Czyli lekcja matematyki gorsza niż gwałt? No człowieku! A nie? Nie no, oczywiście nie gorsza, nie gorsza, ale też był to koszmar. Ale ogólnie wykupiłam sobie, jeżeli chodzi o prawo jazdy, to wykupiłam sobie jakieś tam kursy na te prawo jazdy 360 i dzisiaj robiłam. I wszystko zdaję na razie, więc mi idzie. Nie no, nie znałam chyba 2, a zrobiłam 10, nie znałam 2, więc mi idzie, więc mi idzie. Artur mnie straszy w nocy. <laughs> On się na mnie kładzie w nocy, Jezus Maria, spanie z Arturem wygląda tak, że on nie zna pojęcia, że jest łóżko, jest moja połowa i jego połowa i on po prostu ma całe łóżko, kładzie się na mnie, kładzie na mnie nogi, ręce, ja jestem po prostu pod nim. I tak wygląda spanie z Arturem w jednym łóżku. Ej, czajcie, że w ogóle weszłam dziś na Twittera i pierwsze co zobaczyłam, tak Chappy Cherri pisze takie coś. Transseksualizm to zaburzenie tożsamości płciowej. Płeć jest faktem biologicznym, a nie kwestią wyboru. Następny post. Są dwie płcie. Następny post. Feminizm niszczy normalne dziewczyny, wymrzemy. I to wszystko w ciągu jednego dnia. <laughs> Ja co tu chodzi, przepraszam. Co to za random posty jakieś? Aha, Sigma, okej. Nie, zobaczyłam, bo Sylwan coś tam napisał, jakiś długi post, ale nie chce mi się go czytać i mam nadzieję, że ktoś go streści, ale nikt nie streścił, więc nie czytam. Sorry, I'm not reading that. Wybrała język faktów. Nie, Sylwan już wyzywał, że już nie działa udawanie UW głosu i musi coś tam, ten, coś tam, coś tam. Zrobiłam scenę do TikToków fajną, że z pół mojej kamerki i pół TikToków, bo wcześniej była chujowa. A, nie, nie, nie zrobiłam. Dobra, nieważne. Ale A, właśnie, bo miałam zrobić, ale nie zrobiłam. No tak, miałam zrobić. Miałam taki pomysł. Zapomniałam, że nie zrobiłam tego, <laughs> ale miałam pomysł. Dobra, wklikam w te TikToki wasze, bo podobno są bardzo ważne i mam taką nadzieję. Już kwiatki mi w ogóle zwiędły, ale ładnie wyglądają. Na streamie więcej zostawiłam. Najwyżej się robale zalęgną i będą mi latać i super będzie. A przynajmniej ładnie wyglądają. Pokaż mi to.
Serduszko zrobisz?
Co?
Co?
Serduszko zrobisz?
Nie ma dziewczyny.
Jak nie ma? Przecież jest.
Jak to nie ma? Przecież jest.
Aha.
No ci nic nie mówiłaś, no to tak.
Dobra, cyky, taki właśnie jesteś, okej.
Już.
No Jezu, śmieją się, spada biednego.
Dziękuję.
Włącz kamerkę.
Ale ja mam 13 lat.
Włącz na chwilę chociaż.
<laughs> Ale ja mam 13 lat.
Chcę zobaczyć, z kim gram. Chcę zobaczyć, z kim gram.
Ze mną. Ze mną.
Ale ja wolę zobaczyć.
Ale ja mam 13 lat.
Pokaż tylko, nic nie zrobię.
A wiesz, że mój tatuś jest policjantem?
Aha, jeszcze jakaś konfidentka, dobra, wyłączam to.
Patrz, ten uśmiech może.
Dobra, zobacz jeszcze tego, on jest ważny, polic, dobrze. To jest ważne. I dobra, bo wy mi wysyłacie takie TikToki, a jak ja wam pokazuję moje śmieszne TikToki, to wy piszecie, że są nieśmieszne. A to jest właśnie wasz humor. To jest wasz humor. I wy piszecie, o, PPW, twoje TikToki są nieśmieszne. A są. No to pokaż swoje? No, dobra. No dobra, pokażę, ale też nie piszę teraz specjalnie PPW.
What item was sold the most during the 1800s? Correct. What item?
No tu chodzi, że czarnoskórzy byli, sprzedawali. Czajcie, że ona podniosła rękę. Jak ktoś nie ten, to ja wyjaśnię. No i co? Śmieszne? Śmieszne. Ale jeszcze mam, poczekaj, bo to jeszcze nie koniec. To jest śmieszne, bo jestem Ukrainką i to jest takie ten, że zabawne. <laughs> Dobra, nie, to nie jest zabawne, czekaj. Ej, dobra, a może zrobimy tą scenę TikToków? Zrobimy ją razem, poczekaj. Dobra, poczekaj. Jezus Maria, to są top donaty jeszcze na tej scenie. Ej, fantastyczna scena, co? Dobra, nie, <laughs> się sobie śmiejecie, a ja naprawdę się staram. Tak dam wam was tutaj, żebyście mali byli. Ej, idealnie, zobacz. Masz żółtą mordę jak papież? <laughs> Nieprawda. Dobra, banuję cię. Gdzie on jest? No zostawiam go. Dobra, dalej, poczekajcie, bo jeszcze jest na pewno coś śmiesznego, z czego możemy się pośmiać.
皆さんどうも、おはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽいぽいぽいぽぽいぽい。
Dobra, to by wygrało w konkursie TikTokowym, jakby <laughs> ktoś to wysłał.
Pierdolisz gówno z cebulą.
Ta, jasne. Cebuli nie jadam.
Nie, to jest dużo RP, no. Bo ja... Dobra, dalej, poczekaj.
What?
Disco Karolek się jedną setką i mówi, że <laughs> Mamiko była jedną z pierwszych influencerek, do której walił konia.
Jaka była twoja influencerka?
Moja pierwsza do której waliłem konia?
No.
Chyba Avmuśka.
Nieprawda. Moja była...
Chyba Shakira, ale to jest piosenkarka.
Shakira?
No, Shakira.
Nie ma szans.
No serio, przysięgam ci, że Shakira.
Ale że moja?
Moja Shakira!
Ty do Shakiry?
No, tak z 10 lat temu. Nie no, z 5 lat temu.
Co kurwa?
Nie no, nie wiem, jak... Dobra, nieważne zresztą. Dobra, no pokażę te TikToki. Ja wiem, że moje są lepsze, ale ja obejrzę.
Nie! Nie zabijaj mnie! Błagam!
Tu będzie jumpscare.
Błagam, nie zabijaj mnie! Błagam, nie zabijaj mnie! Błagam! Błagam! Nie!
<laughs> Ojej.
O ty kur...
<laughs> No dobra, śmieszne nawet. Czekaj, no widzę, że scena jest... Ty. A jak tak dam? No dobra, jest taka scena, już pokażcie dalej, no. Dobra, dalej. O nie, <laughs> Shelly! <laughs> Ej, ja też tak robię pewnie. Nie, ja w sumie tak nie robię, jak gram Valoranta. Czy robię? Chyba nie. Dobra, kto to wysłał? Wypierasz. Czemu nie mogę ci dać perła na moim własnym czacie?
Pytam dzieci, czy pierwszy raz widziały białego. Mówią, że pierwszy raz.
O.
A teraz tak, fasolkę wziąłem, mięsko.
Módlmy się, módlmy się do powodzian. Nie no, słuszna sprawa, tak? A jestem wierząca. Mnie to nie bawi. Czy rel? Okej, oceńmy czy rel.
Mój nóż jest we krwi, aj, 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 aj. Znów jadę na miasto po szmal. Mój nóż jest we krwi, aj, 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 aj.
Tak. Nie akurat Lanę będę uczyła, mojego dziecka. To jest bardzo dobry pomysł! I to jest mega pomysł! Dzięki za niego, dzięki! Nie, nie obejrzymy. <laughs> Co to jest?
Ej, zobacz, zobacz, tu są świeczki jakieś, całe pudełko!
Co, świeczki? To zapalaj! Ale śmiesznie się palą. Zobacz, może to zapachowe.
Dynamite, pewnie włoskie.
A, takie świeczki!
Nie znam tego.
A, kontroluję!
To jest bajka jakaś? Film to Czerwony Kapturek, prawdziwa historia. Aha. No niestety z bajek oglądałam bardzo mało bajek w swoim życiu. Bardzo mało bajek oglądałam w swoim życiu. Jak byłam mała, praktycznie w ogóle bajek nie oglądałam. Ja byłam dzieckiem, które ciągle wychodzi z domu, bawi się... Ja moje wspomnienia dzieciństwa to było wypalanie się na rowerach, hulajnogach, deskorolkach, rolkach. Mam całe, całe nogi w jakichś jebanych siniakach. Przepraszam, nie w siniakach, tylko w bliznach. I marzę, żeby mieć ładne nogi, ale... Disco Karol jest ogólnie zabawny. Ja lubię Disco Karola. W sensie ostatnio grał z Arturem w RP i czekaj, było coś śmiesznego, co zrobił, ale gdzie to było? Tego nie znajdę teraz. Jezu, ile tu shotów. A tamten gej na ekranie to próbował mnie wrobić. Opowiesz, jak pobił cię dziadek w apartamencie? Ej, możemy nie rozmawiać o RP?
Może nie rozmawiajmy o RP. Ja w ogóle, nie, ja kończę swoją przygodę w RP, bo mi się już ta gra nie podoba w ogóle. Poza tym muszę prawo jazdy zdać. Czyli naprawdę, dzisiaj robiłam testy i zdałam. Zdałam 8 testów. Pokażę wam, dobra? Udowodnię. Tak muszę się skupić, poczekaj. Ej, dobra, nie jest aż tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, poczekaj, jeszcze jeden muszę, jeszcze jeden, bo nie... Czy ja mogę zdać? O Jezu, zdałam! Kuźwa mać, zdałam, ja pierdolę! Ej, dobra, najlepsze momenty polskiego Twitcha. Boże, jest Artur, jest jakaś cika. No to jest ciągle GTRP i FIFA. Ja nie wiem, czy chcę to oglądać. 38 zł to pierwszy zrobi zadanie z matmy dla mnie. Nie, proszę nie mówmy o matematyce. I naprawdę miałam koszmar, że ja płakałam dzisiaj na matematyce, przez cały mój sen płakałam. I potem chciałam do nauczycielki pójść w tym śnie i poprosić ją poprosić ją za drzwi, żeby jej wytłumaczyć, dlaczego płaczę. A ona powiedziała nie. Czy jestem po szkole, czy nie? Tak, już jestem po szkole. W sensie teraz jestem na studiach, ale nie mam matematyki tam, na szczęście. I nie wiem, jakbym miała iść na jakieś studia, na których jest matematyka, to bym wolała chyba skoczyć. Jakie studia? Filologia angielska. Ja w ogóle chciałam iść zawsze na jakieś humanistyczne, bo matematyka to nie jest mój konik. Myślenie nie jest moją mocną stroną. Ja płakałam, bo uświadomiłam sobie, że kiedyś umrzesz, było mi mega przykro. Ojejku, przykro mi, <laughs> Grzesiu. Ja płakałam, bo uświadomiłam sobie, że Julka Żugaj pali papierosy i ona może umrzeć. Julka Żugaj jest w Tańc z Gwiazdami. Są jakieś te filmiki, jak ona tańczy? Ja bym chciała zobaczyć, jak wywija. Ile oni hajsu zarobią z tych żugajek, czaicie? Bo to SMS-em się w ogóle głosuje. Przecież tam tyle SMS-ów przecież żugajki wysyłają na to Julkę.
Ino Gieksa, Legia to stara k***a. Legia jana jest.
Podejdź, podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu.
Legię trzeba pierdolić. Legia od tego jest.
Podejdź tu.
Ino Gieksa, kurwa, Ino Gieksa.
Podejdź tu i daj mi nóż.
Chcesz dać buzi? Chcesz dać buzi? Kto poliże nóż, nie żyje już.
Wyobraź sobie, że to jest nóż i to by cię spotkało.
Patrz, Twitch staff. She
Now this is a marker.
appeals that this is a knife and she want to stab me with it. Look, I'm Twitch partner R E R Y B S O N L O L Floor, and I'm Twitch partner, and she wants to kill me.
No, no, this is a marker. Dobra, weź się nie popisuj. Nie popisuj się.
She wants to stab me.
Nie popisuj się.
Not in game, not in GTA. A ty moja taka, ja cię kocham, Boże święty.
Boż. Ja się też. Estrogen. Eugene. Sorry.
Sabrina.
Eugene.
I dzisiaj mam bardzo, bardzo, mam bardzo zimne jaja w ogóle.
Ty mnie nie wkurwiaj. Jakie?
Zimne. To nie jest normalne jak coś.
Masz zimne jaja.
Uuu, streama. Ej, myślisz, że talarek się tasuje do twoich wodów?
Nie.
Talarek!
Ty jesteś chory, naprawdę, jesteś chory. Dobra, widzowie, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, pa, pa, pa.